Ziarenko kawy. Od chwili jego odkrycia okazało się, że drzemie w nim niebywały zew małego podróżnika. Z Bliskiego Wschodu w kierunku Anglii, Francji czy choćby Włoch. Dzięki swojej śmiałości kawa zyskała rzeszę fanów w każdym zakątku świata. Czy domyślacie się, gdzie wybierzemy się w pierwszym odcinku historycznych wypraw ziarenka kawy? Pozwólcie przenieść się w niesamowitą podróż z ziarenkiem kawy przez świat. Najbardziej popularna historia o początkach kawy pochodzi z terenów Bliskiego Wschodu VI wieku. To legenda o pasterzu Kaldim, który pewnego razu zauważył, że zazwyczaj spokojne kozy po zjedzeniu owoców konkretnego krzewu stały się niedorzecznie ożywione i energiczne. Picie kawy zapoczątkowano w meczetach, dokładnie w Mekce, gdzie przede wszystkim kojarzona była z rytuałami religijnymi. Od tego momentu kawa stała się bardzo popularna w miastach Imperium Osmańskiego, takich jak Kair, Aleksandria, Medyna, Konstantynopol, Bagdad oraz Damaszek. Miejsca wyspecjalizowane w przygotowywaniu i sprzedawaniu kawy powstawały w zawrotnym tempie, a niebawem stały się miejscami hałaśliwych koncertów, gier i plotek. Kawiarnie w Imperium Osmańskim stały się tak bardzo popularnymi miejscami dyskusji, że w końcu jeden z cesarzy zaczął postrzegać je jako zagrożenie polityczne. Próbował zniechęcić ludzi do picia kawy, nakładając kary na tych, którzy nie chcieli się podporządkować jego woli. Jedną z kar było zanurzenie winowajcy w cieśninie Bosforu w skórzanej torbie. Bez względu na rodzące się konflikty i okoliczności, dla ówczesnej ludności picie kawy pozostawało bardzo cenionym zwyczajem. Europejczycy odbywający swoje podróże do Imperium Osmańskiego w XVI i XVII wieku wracali do swych ojczyzn, dzieląc się tym, co zobaczyli i czego spróbowali. Największą uwagę poświęcali dziwnemu naparowi o smolistej barwie oraz intensywnej woni spożywanego w świecie arabskim. Dzięki ich ciekawości chwilę później nawyk picia kawy rozprzestrzenił się we wszystkich europejskich krajach. Tu również kawa miała znaczny wpływ społeczny i osiągnęła ogromną popularność, przeplataną momentami równie wielkiej krytyki. Dwa główne style przygotowywania oraz picia kawy miały swój początek na Bliskim Wschodzie i są popularne do dziś. Są to style turecki oraz arabski. Pomimo upływu czasu tradycyjne metody parzenia kawy pozostały praktycznie niezmienne. Wykorzystuje się w nich moździerze oraz charakterystyczne dzbanki, zaś kawę serwuje się w niewielkich filiżankach lub czarkach. Arabski sposób polega na zaparzeniu delikatniejszej kawy, często z dodatkiem przypraw. Kawa turecka z kolei jest znacznie mocniejsza i wyjątkowo gęsta. Wynika to z trzykrotnego gotowania naparu wraz z fusami i cukrem. A już w kolejnym odcinku.